Specjalnie dla Państwa relacja na żywo ze studniówki szkół numer dwa w Otwocku. Zobaczmy, jak bawią się tegoroczni maturzyści. Zapraszamy na relację.
Wyśmienicie, a dzisiaj miłej szampańskiej zabawy, tak aby pozostały przepiękne wspomnienia. Dziękuję bardzo.
A ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij drinka z pomarańczą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij drinka z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy inni skaczą. I baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. A ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij drinka z Pomarańczą i skacz, skacz, skacz.
Najlepsze jakieś chwile, najszczęśliwsze.
Trochę by tego było, za dużo by opowiadać, no. Tyle tego było, no, niestety.
My i wy tańczymy tutaj zakręceni, zjednoczeni jak ja i ty, bo my tym tańcem wszyscy uniesieni. Pokażemy ci każdy gest, każdy krok, co ukryte w nas. Lubię to, milion wejść, czy to jest nasz czas? Zobacz sam, jaka moc, ile łączy nas. To nie pop, to nie rock, to muzyki czas. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pij, pij, pij drinka.
Podobno mieliśmy najlepszy układ. Podobno, tak Michał?
A tobie jak poszedł polonez?
A mi bardzo dobrze. Naprawdę, bardzo dobrze.
Kiedy inni tańczą i pij, pij, pij drinka z pomarańczą i skacz, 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 kiedy inni skaczą i baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Uo, uo, niech tańczą. Uo, uo, niech skaczą. Uo, uo, niech patrzą. Niech wszyscy się patrzą.
A jakie szczęśliwe chwile, najszczęśliwsze, najciekawsze chwile ze szkoły, jak wspominasz?
Nasza integracja nad Świdrem, chyba. Tak.
Tak przez wszystkie dni. To ten dźwięk, to ten rytm, tej muzyki czas. To nasz świat, to nasz styl, to miliony was. Z nami chodź, to nie wstyd, mijaj wiele gwiazd. Czy to kit, czy to hit, to oceni świat. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pij, pij, pij drinka z pomarańczą i skacz, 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 kiedy inni skaczą i baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. A ty tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pij, pij, pij drinka z pomarańczą i skacz, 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 kiedy inni skaczą i baw się, baw, niech wszyscy się patrzą. Uo, uo, niech tańczą. Uo, uo, niech skaczą.
Dzisiaj na pewno wszyscy życzą dobrej zabawy, ale może by tak troszkę spojrzeć troszkę dalej. I ja chciałabym życzyć zdania matury na co najmniej trzydzieści procent i na dorosłe życie myślę, że nieustannej radości nad odkrywaniem tego, co, co przynosi życie. E, życzyłabym i sobie, i im, żeby spotykali tylko fajnych, dobrych, mądrych ludzi na swojej drodze.
No i życzę wiele radości.
Emilię Mazurek, od której zawsze uciekaliśmy z lekcji i, za, i zawsze jej kupowaliśmy za to kwiatki, a także panią Piwek za, za wagary klasowe, za które, te, za które też kupowaliśmy kwiatki. Miała dostać tuje, ale dostała storczyka. Dziękuję.